Jestem bastionem przeciwko ciemności! Broń naszego ludu. Święty Strażnik, przepełniony boskim światłem. chroni nasze świętości. Płoń na wieki. Światło i ogień są początkiem życia. Kiedy zapada noc, wiem, że jesteś ze mną. Jestem córą Targonu, która zjednoczy niebiosa. Pokój zbudowany na kłamstwach nie przetrwa. Wiecznie zwaśnione, nigdy rozdzielone Niebiosa się rozstąpiły, Diano Przeznaczenie znowu postanowiło o naszym spotkaniu Kowalu, twa praca jest nieoceniona Słońce nie ustępuje, muszę być taka sama Będę bronić mego ludu, dopóki żyję Pierwsze światło opada na krainę Oblubienica słońca, oblubienica słońca Nadszedł świt, nadszedł świt Nadszedł świt, oblubienica słońca Nadszedł świt, wizji, które nie pochodzą z moich wspomnień. To światło słońca zapewnia życie. Wiara Solari jest jak goryjące słońce. Czy zabiłabyś mnie, gdybyś wiedziała, kim się stanę? Światło dnia ukazuje prawdę. Wyjdź na światło dnia, Diano. Solari nie będą tolerować heretyckich kłamstw. Wojownik bez tarczy jest jedynie głupcem. Abominacja. Młody Atreus, tak? Nie wierzę w to! Boskie światło świeci we mnie. Poczuj splendor słońca! Odpowiesz przede mną! Walcz, tchórzu! Nieskończona moc! Zawsze czujna! Zmierz się z mą tarczą. Nie zostawisz choćby rysy. Będę waszą opoką. Blask świtu na horyzoncie. Słońce zachodzi. Ostatnie światło. O! Nie, nie mogłam cię ocalić. Potrzebuję twego światła. Najbliższa mi przeciwniczka. Niebiosa zapłaczą. Wracaj do niebios. Jeden zmierzch nic nie zmienia. Ściemnia się, bo to boska moc słońca. Jestem bastionem przeciwko ciemności, aby świecić jak słońce, roznieć w sobie jego ogień. Czas już na mnie. Słońce goreje w naszej broni. Wschodzimy! Słońce oślepia. Ukosz się przed mocą słońca. Ujrzyj ukojenie niesione przez słońce. Splendor słońca! Chwalebne światło nadciąga, ostrze wykute w świętych promieniach słońca, błogosławieństwo słońca, promień światła, który przeszywa niebiosa, tarcza dla przyjaciół, miecz dla wrogów. Pierwsze światło pada na krainę, nadszedł świt, oblubienica słońca, zaczyna się kolejny dzień na polu bitwy. Nasza odwaga nigdy nie gaśnie, boskie światło świeci we mnie, moc nieśmiertelnego słońca. Dzień jest nieunikniony, ale nie jest wieczny. Uderzymy, gdy planety się zrównają. Nasze czyny zapiszą się na zawsze w niebiosach! Wieczne światło dnia! Sol Invictus!